Na początku swojej praktyki zawodowej skupiałam się na leczeniu zębów, na rozwiązaniu konkretnego problemu, z którym pacjent się zgłosił. Jednak w miarę nabierania doświadczenia, w kolejnych latach swojej praktyki zawodowej zrozumiałam, że nie chodzi tylko o zęby, ale o cały uśmiech i twarz pacjenta. Wielokrotnie zauważam, że pacjent na początku, kiedy do mnie przychodzi, wstydzi się uśmiechać. Jest nauczony chować swoje zęby w trakcie uśmiechu, nie pokazuje ich na zdjęciach. Widzę, że pacjent często jest wystraszony. Natomiast po całym procesie leczenia, po przejściu metamorfozy, człowiek nagle się prostuje. Jego twarz staje się promienna. Nagle wygląda na kilka lat młodszego. I pamiętam szczególnie panią Anię. Kiedy do mnie przyszła, rzuciło mi się w oczy, że jest niezwykle smutna. Jej oczy były smutne. Jej twarz była cała smutna. Nie potrafiła się uśmiechnąć, a jej uśmiech bardziej przypominał taki szybki grymas. Dlaczego? Bo wstydziła się swoich zębów. Bo od lat próbowała je schować. I razem stworzyłyśmy plan, który miał doprowadzić do tego, by osiągnęła swój wymarzony uśmiech. Uzupełniłam brakujące zęby koronami na implantach, naprzód zrobiliśmy licówki, w niektórych odcinkach wybielanie. I w dniu, kiedy cała metamorfoza była zakończona, pamiętam to wyraźnie, był to dla mnie tak bardzo poruszający moment, kiedy ona zobaczyła się w lustrze. Nagle aż zadrżała, jej twarz się zmieniła. Po raz pierwszy w jej oczach zobaczyłam radość i szczęście. Co więcej, za miesiąc na wizycie kontrolnej pani Ania weszła pewnym krokiem, wyprostowana, jakby inna kobieta, i opowiedziała mi, że od zmiany uśmiechu, od tego, co zawsze było jej kompleksem, nagle nabrała odwagi do tego, żeby też zmienić swoje życie i postarać się o nową pracę, bo miała śmiałość wyjść do ludzi. I zrozumiałam właśnie na jej przykładzie, że nie chodzi tylko o zmianę zębów, ale zmianę uśmiechu i zmianę życia. Tak właśnie pracujemy.